Grzegorz, porażka w Sanoku, no chyba nie tak sobie wyobrażaliście tu przyjazd.
No, na pewno nie wiemy, gdzie Sanok jest w tabeli, wiemy też, jaka różnica jest pomiędzy drużynami, ale jak pokazuje mecz, to się nie liczy. Skład na papierze nie gra. Dzisiaj Sanok walczył o wygraną i w końcu w karnych wygrał.
Czego zabrakło w tym spotkaniu? No bo w trzeciej tercji, można powiedzieć, siedliście na rywala cały czas w ich tercji. W dogrywce było to samo, a jednak ta bramka nie padła.
No ja myślę, że tutaj bardziej chodzi o strefę mentalną i też jakby to, jak cały mecz wyglądał, bo pomimo tego, że mieliśmy przewagę i też od połowy drugiej tercji można powiedzieć, że nie wychodziliśmy z tercji od przeciwnika, to nie zmienia faktu, że nie strzelaliśmy bramek i podejmowaliśmy złe decyzje, które dzisiaj nie dały nam zwycięstwa.
Ta skuteczność, no można mieć jakiś zarzut tutaj do tego, że pod bramką czegoś brakowało, bo podań było bardzo dużo, ale konkretnych strzałów mało.
Dokładnie tak. Dużo było podań, mało było strzałów, jednak z podań bramek strzelać nie będziemy. A to, co jest najważniejsze, czyli strzały i praca na bramkarzu, dzisiaj tego zabrakło.
Troszkę kontrowersji w rzutach karnych, bo widziałem tam po zawodnikach, jak wychodzili, że nie do końca zgadzali się z decyzją sędziego o uznaniu tej bramki.
Ciężko powiedzieć, sędziowie podjęli taką decyzję, a nie inną. Jeżeli była bramka, no to dlaczego mieli podjąć inną decyzję, więc musimy się z tym pogodzić, musimy się zgodzić z ich decyzją i tyle. No, też mieliśmy swoje szanse, żeby w tych karnych strzelić. Nie uczyniliśmy tego, więc przegrywamy.
No ta bramka na 3-2 chyba powinna dać wam otuchy, a jednak w tej trzeciej tercji daliście się gdzieś zaskoczyć troszkę rywalowi, że pod koniec właściwie meczu wyrównali i gdzieś te nadzieje w nich tkwiło.
Ja mówię, tutaj jest jakby bardziej strefa mentalna, bo dobrze wiemy, że jeżeli zagramy na swoim poziomie, to z każdą drużyną jesteśmy w stanie wygrać, z każdą drużyną jesteśmy w stanie kontrolować przebieg spotkania, no ale jeżeli nie damy do tego wszystkiego, to w danym meczu drużyna przeciwna też chce z nami wygrać i dzisiaj tak się stało.
No taka sensacja, można powiedzieć, i chyba liczycie się troszkę z krytyką gdzieś nawet swoich kibiców.
Z krytyką. Sezon jest długi, nikt nie powiedział, że wygramy każdy mecz, wiadomo, że nie chcielibyśmy porażek z Sanokiem, ale taka się przytrafiła. Mamy, można powiedzieć, że jeden dzień na regenerację i gramy z Oświęcimiem, gdzie będziemy się chcieli odegrać.
Dzięki.